Witam w kolejnym dziale fizyki. Dział nazywa się kinematyka i w tym dziale nauczymy się nazywać i obserwować ruch. A teraz konkretnie dowiecie się, na czym polega względność ruchu, jakie wielkości fizyczne opisują ruch, jakie cechy charakteryzują ruch jednostajny, prostoliniowy, jak analizować ruch ciała na podstawie tabel i wykresów, czym charakteryzują się ruchy prostoliniowy, jednostajnie przyspieszony, jednostajnie opóźniony, jak obliczyć prędkość i przyspieszenie ciała, jak wyznaczyć prędkość biegu lub marszu za pomocą prostych pomiarów. To wszystko przed nami, a pierwszym tematem tego działu jest ruch i jego względność. Cele lekcji: dowiesz się, jak zdefiniować ruch i na czym polega jego względność oraz że można wyróżnić różne rodzaje ruchów. A więc w pierwszej kolejności określimy sobie na dzisiejszej lekcji, kiedy ciało jest w ruchu. Czyli powiemy sobie, co to takiego jest ruch. A żebyśmy mogli to zdefiniować, najpierw spróbujmy sobie przypomnieć jakieś przykłady z życia codziennego ruchu. Najbardziej podstawowymi przykładami myślę, że będzie chociażby jadący autobus, niech będzie do szkoły, czy lecący samolot, czy piłka wyrzucona z pewnej wysokości w stronę ziemi, czyli krótko mówiąc spadająca piłka. Te trzy ciała niewątpliwie możemy powiedzieć, że są w ruchu. A więc jak możemy na podstawie tych przykładów zdefiniować ruch? Ruch to zjawisko polegające na zmianie położenia ciała w czasie względem wybranego układu odniesienia. Czyli jeżeli następuje w czasie zmiana położenia ciała, to wtedy mamy do czynienia z ruchem. Popatrzcie na materiał filmowy, który jeszcze bardziej Wam rozjaśni to zagadnienie.
Obserwując otaczającą przestrzeń i zachowanie w tej przestrzeni różnych ciał, możemy powiedzieć, że ruch ciała jest związany z przemieszczeniem tego ciała z jednego miejsca w inne w pewnym okresie czasu. Ruch musi być obserwowany względem jakiegoś innego ciała, czyli musi istnieć pewien układ odniesienia. Jeśli układu odniesienia nie ma, to nie jesteśmy w stanie ocenić, czy pojazd pozostaje w spoczynku, czy też porusza się. Świetnie to możecie zobaczyć na prezentowanej symulacji. Do zarejestrowania ruchu potrzebny jest też obserwator, który to przemieszczenie zauważy.
Brak obserwatora, czyli osoby, która rejestruje ruch i czas, nie pozwoli nam ocenić, czy ciało przemieściło się, czy też stało w danym położeniu w przestrzeni od zawsze.
Czyli znamy definicję ruchu. A teraz powiemy sobie o pewnym określaniu ruchu. Mówi się, że ruch jest wielkością względną. Co to oznacza? Ruch jest wielkością względną, ponieważ aby można było ustalić, czy dane ciało jest w ruchu, czy w spoczynku, należy w pierwszej kolejności koniecznie ustalić odpowiedni układ odniesienia, względem którego będziemy obserwować dane ciało. Czyli abyśmy mogli określić, czy dane ciało jest w spoczynku, czy w ruchu, najpierw musimy ustalić układ odniesienia. Na przykład w tym momencie względem mojego czubka nosa ten długopis jest w ruchu, ale względem tego palca ten długopis jest w spoczynku. Cały czas jest w spoczynku względem tego palca, ale długopis względem mojego czubka nosa cały czas jest w ruchu. Innym przykładem przemawiającym do Was wydaje mi się, że jest sytuacja jadącego autobusu. Jeżeli siedzicie w autobusie, a jedziecie tym autobusem, ja Was pytam, czy kolega obok jest w ruchu czy w spoczynku, to bez wahania powiecie, że jest w spoczynku. Ale jeżeli Was, jadących tym autobusem, obserwuje w tym samym momencie koleżanka, która znajduje się na przystanku autobusowym, to powie, że wy w dwójkę jesteście w ruchu. Czyli ten sam czas ty twierdzisz, że kolega jest w spoczynku, a koleżanka, która obserwuje was, twierdzi, że kolega, jak i ty jesteście w ruchu, ponieważ przemieszczacie się autobusem. No i ponownie zobaczcie materiał filmowy, który pozwoli wam jeszcze bardziej zrozumieć to zagadnienie. Zapraszam.
Ruch podobnie jak czas jest względny. Oznacza to, że ciało w danej chwili czasu może znajdować się w ruchu, ale też pozostawać w bezruchu, czyli w spoczynku. Na pierwszy rzut oka to sformułowanie jest bez sensu, ale za moment to wyjaśnię, bo wszystko zależy od wybranego układu odniesienia, w którym znajduje się obserwator. W tym przykładzie mamy obserwatora, który znajduje się w jednym z pociągów i nagrywa drugi pociąg. Mówimy więc, że obserwator jest w układzie odniesienia związany z tym pociągiem. Względem pociągu, w którym stoi kamerzysta, nie porusza się, ponieważ filmuje cały czas z tego samego okna wagonu. Drugi pociąg względem obserwatora oddala się od niego, co oznacza, że wobec obserwatora porusza się. Z uwagi, że ruch jest względny, inny obserwator stojący na peronie zobaczy zupełnie inny ruch pociągu, a nam widzom trudno ocenić, czy jedzie tylko jeden pociąg, czy dwa i w którą stronę. Trudności te wynikają z przyjętego układu odniesienia związanego z pociągiem, w którym znajduje się obserwator, kamerzysta.
O wiele łatwiej byłoby nam stwierdzić, że oba pociągi poruszają się w jednym kierunku z różnymi prędkościami, gdybyśmy byli obserwatorem stojącym na stacji kolejowej. Dobór odpowiedniego układu odniesienia ma kluczową rolę w opisie zachodzących zjawisk i powinien być dobrany tak, by konstruowane przez nas równania ruchu były najprostsze w opisie. Za inny przykład podam ruch punktu materialnego po płycie gramofonu. Dla obserwatora stojącego na gramofonie ciało oddala się od niego w dość prosty sposób, prawie po linii prostej. Dla osoby, która obserwuje cały ruch z innego miejsca, ruch może wydawać się co najmniej nietypowy, a przede wszystkim trudny w opisie. Względność ruchu sprawdzimy doświadczalnie w symulacji. Mamy w niej pojazd stojący gdzieś na trawie w pobliżu lasu. Obserwator związany z tym układem odniesienia, z trawą, na której stoi, powie, że pojazd pozostaje w spoczynku. Nagle pojazd rusza względem tego obserwatora. Myślę, że to typowe zachowanie. Jednak gdy zmienimy układ odniesienia, nasz obraz postrzegania zmieni się i dojdziemy do wniosku, że pojazd względem nowego układu odniesienia nadal stoi w miejscu, a to olbrzymia platforma się porusza. W ten sposób udowodniliśmy, że ciało może w tej samej chwili czasu być postrzegane jako poruszające się, ale też jako pozostające w spoczynku.
Czyli już wiemy, że aby określić, czy dane ciało jest w ruchu, czy w spoczynku, konieczne jest, koniecznie, bezwzględnie jest ustalić odpowiedni układ odniesienia. A żeby ustalić dokładnie położenie ciała, należy z tym układem odniesienia związać odpowiedni układ współrzędny. I wyróżniamy następujące układy współrzędnych. Układ jednowymiarowy, na przykład wykorzystywany jest podczas skoku w dal, wykorzystywany jest w trakcie mierzenia temperatury w termometrze. Układ dwuwymiarowy, wykorzystujemy go do określenia punktu na mapie, gdzie do dyspozycji mamy dwie osie X, Y. I uwaga, układ trójwymiarowy, tak zwany trzy D, służy nam do określenia punktu, na przykład położenie w przestrzeni lecącego balonu. Czyli co już wiemy? Znamy przykłady ruchu z życia codziennego, wiemy, co to jest ruch, wiemy, że ruch jest wielkością względną. Oznacza to, że bezwzględnie, aby określić, czy ciało jest w ruchu, czy w spoczynku, należy ustalić odpowiedni układ odniesienia i związać z nim odpowiedni układ współrzędnych. Znamy również trzy rodzaje układów współrzędnych: jednowymiarowy, dwuwymiarowy i trójwymiarowy. A teraz czas na zdefiniowanie sobie bardzo ważnych pojęć, które wykorzystamy właśnie w kinematyce do opisywania ruchu. Ale zanim przejdziemy do konkretnych pojęć, najpierw czas na bajkę. Zapraszam.
Idzie Grześ przez wieś, worek piasku niesie, a przez dziurkę piasek ciurkiem sypie się za Grzesiem.
Piasku mniej, nosić lżej.
Cieszy się głuptasek.
Zachęcam do obejrzenia w całości, natomiast to, co nas interesuje, to myślę, że nie ma wątpliwości, że ciurkiem leciał mu piasek i ten piasek zostawiał swoisty ślad. Czyli z punktu widzenia fizyki możemy powiedzieć, że piasek wyznaczał tor ruchu Grześka. Definicja. Tor ruchu to linia, którą zakreśla poruszające się ciało, a więc każde ciało, które się porusza, zakreśla swoisty ślad, czyli to jest tor ruchu. Jak idziecie sobie po piaszczystej plaży, to zostawiacie ślady swoich stóp. To jest też wyznaczony tor ruchu. Gdy ciągniecie sanki po śniegu, to również zaznaczacie tor ruchu. I uwaga, wyróżniamy dwa rodzaje torów. Tor prosty, gdzie poruszamy się idealnie w linii prostej, i uwaga, tor krzywy, gdzie poruszamy się po linii krzywej. I teraz mam pytanie do Was. Jakim torem ruchu najczęściej Wy się poruszacie? Prostym czy krzywym? Tak, bardzo dobrze. Najczęściej oczywiście poruszacie się torem krzywym, ponieważ nie jesteśmy w stanie iść torem prostym przez dłuższy odcinek, ponieważ na swojej drodze zwykle mamy płoty, podwórka, domy, więc nie będziemy do czyjegoś ogrodu lub kuchni wchodzić, żeby zachować prosty tor ruchu. I jeszcze bardzo ważna informacja. Ruch ze względu na kształt toru dzielimy na prostoliniowy i krzywoliniowy. Oczywiście prostoliniowy wtedy, gdy poruszamy się torem prostym, a krzywoliniowym, gdy poruszamy się torem krzywym. I teraz kolejne pytanie do Was. Jakim najczęściej, czyli na co dzień, poruszacie się ruchem? I tu zostawię Was bez odpowiedzi. Zastanówcie się. Kolejnym pojęciem jest droga. Droga jest powiązana z torem, a mianowicie droga to długość toru ruchu. Czyli jeżeli zmierzymy sobie tor i wyznaczymy sobie odległość, oczywiście w metrach, według układu S I, to właśnie będzie nasza droga. Czyli wiemy, co to jest tor, wiemy, co to jest droga, ale jest jeszcze trzecie pojęcie, które nie jest uwzględnione w programie, ale myślę, że może Wam się przydać w przyszłości, więc popatrzcie na materiał filmowy.
Tor, czyli pewna krzywa zakreślana przez poruszające się ciało. Na zdjęciu ronda widzianego z lotu ptaka po lewej znajduje się biały samochód. Mówiąc o torze, mamy na myśli pewną krzywą zakreślaną przez poruszające się ciało. Tor wyznaczany jest przez ślady kół na asfalcie lub tak jak dla białego samochodu, pomarańczowym mazakiem. Drogą zaś będziemy nazywać odcinek toru, czyli liczona jest cała długość wyznaczonej linii toru, na przykład linijką.
W fizyce określa się ją małą literą S i wyraża w jednostce podstawowej układu S I, która zwie się metrem. Ostatnią wielkością jest przemieszczenie, czyli najbliższa odległość od początku do końca ruchu pojazdu. Wielkość ta jest wektorem i zapisywana jest zazwyczaj jako delta x. Delta oznacza ten trójkącik stojący przy literce x. W przyszłości wyjaśnimy sobie, czym ta delta jest. Wróćmy do sytuacji na filmiku z samochodami. Jeśli samochód na rondzie pojedzie w lewo, to jego droga będzie wynosiła na przykład sześćdziesiąt metrów, a przemieszczenie dziesięć metrów. Jeśli samochód pojedzie przez rondo prosto, droga będzie wynosiła trzydzieści metrów, a przemieszczenie na przykład dwadzieścia metrów. Jeśli samochód przetnie rondo, wtedy droga i przemieszczenie będzie wynosiło mniej więcej tyle samo, czyli dwadzieścia metrów. Można powiedzieć, że przemieszczenie będzie równe drodze tylko wtedy, gdy ciało poruszało się po prostoliniowym odcinku toru. Jeśli pojazd wykonuje jeden pełny obrót wokół ronda, to powiemy, że droga będzie równa obwodowi koła, po którym ciało się przemieszczało. Natomiast przemieszczenie będzie wynosiło zero, ponieważ pojazd wyruszył i skończył swój ruch w tym samym miejscu. Każdy ruch, który nie odbywa się po linii prostej, zwiemy ruchem krzywoliniowym. Ruch po linii prostej to ruch prostoliniowy. Inny przykład, na którym możemy zobaczyć tor, drogę i przemieszczenie, to doświadczenie z działem, które w przyszłości, myślę, wykorzystamy też do innych celów. Na ten moment możemy zobaczyć, jak z działa wystrzelono kulę armatnią, która porusza się po pewnej trajektorii, czyli torze. Po uderzeniu w ścianę odbiła się lekko i spadła na ziemię, zatrzymując się w danej pozycji. Aby policzyć drogę, należałoby przyłożyć najlepiej, myślę, metr krawiecki do wyrysowanego czerwonym markerem toru. Przemieszczenie zaś swój początek ma w miejscu wystrzelenia, czyli na czubku działa, a koniec znajdziemy w miejscu, gdzie kula armatnia zatrzymała się. Przemieszczenie zaznaczone jest strzałką, ponieważ podobnie jak siła, jest wielkością wektorową.
No i koniec lekcji zbliża się do nas wielkimi krokami.
Wiecie, co ma być zawarte w notatce, a więc teraz czas na powtórzenie. Temat dzisiejszej lekcji: ruch i jego względność. Podaliśmy przykłady ruchów z życia codziennego, zdefiniowaliśmy, co to jest ruch, powiedzieliśmy sobie, że ruch jest wielkością względną i powiedzieliśmy, z czego to wynika. Powiedzieliśmy również, jaki jest podstawowy warunek na to, aby określić, czy dane ciało jest w ruchu, czy w spoczynku. Zdefiniowaliśmy sobie takie pojęcia jak tor oraz droga. Powiedzieliśmy, że ze względu na kształt toru ruch dzielimy na prostoliniowy i krzywoliniowy. I pierwsza lekcja działu kinematyki już za nami. Dziękuję Wam za uwagę. Pamiętajcie, zróbcie notatkę, przeanalizujcie temat. Jeżeli gdzieś coś będzie niejasnego, zapraszam do kontaktu do mnie, zawsze Wam pomogę. Widzimy się na następnej lekcji. Dziękuję bardzo i życzę znośnego dnia, znośnego tygodnia.